Siema moje mordencje, witam was w kolejnym patrolu. Z racji tego, że w weekend było wielkie losowanie, a ja stwierdziłem, że GT trójkę już mam, a do Zakopca jest jednak daleko. To co? Trzeba ten hajs przewalić na coś innego, nie? Tak więc witam serdecznie widzu, rozsiądź się wygodnie. Wyjątkowo sobie przerzucimy, zobaczyć, czy cokolwiek zostało. Przydałby się ten drugi pick-up, który jest z 90s. Ostatnio sobie sprawdzałem, że chyba tylko tamtego pick-upa mi brakuje. Tutaj jest chyba tak dobrze przeorane, że chyba tylko to, co gdzieś tam stwierdziłem, że jeszcze dołączę do kolekcji, może się trafić. No, ciekawe, że nikt tego nie zabrał. W sumie ja tego nie mam, więc możemy to dźwignąć. Nie wiem, czy cały czas się zastanawiam, czy tego Liberty Walka brać, bo w sumie chciałbym zrobić sobie kolekcję Liberty Walka. Wiem, że będzie to trochę kosztowało. No ale potem może być problem z kolei, żeby to dostać, nie? Więc może faktycznie warto teraz to wziąć.
Ciekawe, ile kolorów tej Vespy jest. No i ostatnio stwierdziłem, że będę brał to Volvo P1800 z racji tego, że chyba zrobię też o tym odcinek, ale tak już wy dowiecie się w swoim czasie, bo chciałbym robić takie fajne odcinki tematyczne, ale to się też albo się dowiecie, albo się już dowiedzieliście, bo jakby jestem w trakcie robienia odcinka o historii HotWheels. O! Czyli mamy go. Dobra. O tym pick-upie właśnie mówiłem, że brakuje mi go tam do 90sów. Tik, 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 tak więc chyba przejechaliśmy wszystko. To jest, dobra. To na pewno zabieramy tego, bo mi brakuje. Jeżdżący sedes. Dobra.
Teraz w Intermarché. <laughs> Kurwa.
Dzisiaj odwiedziliśmy mój zabawkowy. I proszę bardzo, z pustymi rączkami nie wychodzimy. Ale resztę pokażę Wam w chacie. Tutaj też kiedyś wpadniemy. O, czaderskie. Piękny autobus. Też dobre. O.
O, jak będziemy robić dioramkę. DHR-ik, piękna sprawa. Cudo. Cudo, cudo. Dioramkę rolniczą też będzie można zrobić. O. Śliczne. Zobaczmy, jak to się układa cenowo. Chyba nie mamy tutaj cen. A tu jest ten schowany. O, wywroteczki. No jest, jest, będzie można się bawić. O. No i cudo. Jeszcze na to trafiłem. Zobaczcie. Cudo. Normalnie cudo. Malczan też fajny. Ale to gniecie. O, IZ4 Coupeja. No, fajne rzeczy tu mamy. O, proszę. Puchacz. Też śliczny. Bardzo ładna. Ferrarka. La Ferrari. No jest co wybierać. No, na takie modele też wejdziemy. Dobra. No, to jest coś dla mnie. Znaczy nie lubię pełnych integr, ale fajniutko. Powiem wam, że wróciłem do domu, odpaliłem wiadomości i dobrze tej chaty nie chciałem w tym Zakopcu, bo daję jej to równo dzisiaj. Tak więc podsumowanie patrolu. Zacznijmy od tego, co wyciągnąłem ostatnio z... Czekajcie, z Dino. Z Dino wyciągnąłem Tego Forda, czyli doładowanie do kolekcji The 90s. Bardzo ładnie on wygląda. Elegancko jest wykonany. Szkoda, że tyłu nie zrobili, nie? Skoro już jest z przodu kalkomania zrobiona, to już mogli się pokusić na tył, ale widać, nie było takiego parcia. To, co kiedyś oglądałem, czyli tą Carrerę GTS. Bardzo ładna. To, co wtedy też napominałem, że Tunisi mnie jakoś nie kręcą, ale że chciałbym mieć jakąś taką fajną kolekcję Liberty Walka, no to zostaje. No i z wypadu do Pepco ostatnio nie nagrywałem, ale wyciągnąłem też tego Jesko. Bo podoba mi się to Jesko ogólnie. Mam już drugie, tak więc będą dwie stały. Fajne jest to, że ta jest taka ciemna. Tak nie za bardzo się ten czarny rzuca u góry. No ale na tej już dach fajnie widać, nie? Tak więc wydaje mi się, że ten pomarańczowy jest dużo bardziej ciekawy niż ten fiolet akurat. Chciałem jeszcze białą, nie wiem, czy jest biała, nie zwracałem na to uwagi, ale biała fajnie by też się eksponowała. No i to, co wyciągnęliśmy dzisiaj, zaczniemy od tego, co mnie też bardzo cieszy. Ja kocham drift razem z moją małżonką kochaną. Tak więc mamy Nissana Maximę w wersji driftowej. Bardzo ładnie to wygląda. Tak więc sobie też taką zrobimy drifterskie miejsce, jak już będę ścianę robił. No fajnie, że ma tu machę w ogóle przeźroczystą, że silnik widać. Fajnie by było mieć też takiego drugiego na customa na przyszłość, ale to zobaczymy, czy się akurat trafi, czy nie trafi. No i to, o czym była mowa w odcinku odnośnie historii HotWheels, gdzie zapraszam, zostawię Wam link pod filmem. Mamy Zamaka. Serię tą Zamak, czyli dużo chromu. <laughs> Ja to przynajmniej tak określiłem. Mamy tutaj Barakudę. Ładnie to wygląda, przyznam się szczerze. Mamy Camaro. Camaro chyba z tego, co tutaj mi się trafiło, wygląda najciekawiej. Mamy Buicka. Buick też jest bardzo ładny, trzeba przyznać. Jak już człowiek tak się do tego bardziej skupi, no to powiem Wam, że fajne są. Całkiem fajne. I Playmont. W ogóle tego Playmonta, bo te trzy wisiały jakby w sklepie z dużą ilością powtórek. Myślałem, że tylko z tymi trzema wyjdę, a na samym końcu w ogóle się okazało, że gdzieś tam pod spodem, zakitrany w ogóle na jakiejś innej półce był ten Duster. Fajnie z tym odsłoniętym silnikiem. O, tu wydeszki w ogóle bokiem wystają. Widzicie? W tym miejscu. Powiem wam, że fajnie to wygląda.
Ładny, ładny. Jeszcze ta grafika 50-lecia. Fajne. Całkiem, całkiem powinno wzbogacić kolekcję. Jak widzimy, jest to składający się z 8. Mamy 4. Może jakaś tam jeszcze w przyszłości się trafi. Podgaduję też tutaj trochę w zabawkowych, że mogliby więcej tego sprowadzać, bo oparcie ostatnimi czasy na Hot Wheels jest zacne. Tak więc dzięki, dzięki mordeczki. Zachęcam Was do subskrypcji, zachęcam Was do pozostawiania komentarzy, które dzięki temu budują mi zasięg. A im większy zasięg, tym materiał będzie docelowo fajniejszy, bo będzie na to, nie oszukujmy się, większy budżet. Tak więc dzięki za dzisiaj. Zostawcie w komentarzu patrol, kto dojechał do samego końca i do zaś, trzymcie się.